Polityka klimatyczna może być różnie oceniana, ale na pewno warto patrzeć na kontekst przed wyciąganiem pochopnych wniosków. Faktycznie Polska odpowiada jedynie za ułamek emisji na skalę globalną, ale jeśli spojrzymy na różne dodatkowe dane, warto przyjrzeć się jeszcze raz dyskusji na temat polityki klimatycznej i nie stawiać łatwych tez, które będzie też łatwo można podważyć. Jeżeli spojrzymy na emisję dwutlenku węgla per capita, okazuje się, że odsądzane od czci Chiny czy Indie emitują mniej niż Niemcy i inne kraje wysoko rozwinięte, z tego względu, że kraje zachodnie już zdążyły się rozwinąć, zanim zaczęła się rozwijać zaawansowana polityka klimatyczna. Natomiast Chiny, Indie, ale także do pewnego stopnia Polska są krajami na dorobku i dopiero przechodzą tę drogę rozwoju gospodarczego, który jest kosztowny, jeśli chodzi o emisję dwutlenku węgla. Jeżeli spojrzymy na podział emisji według dochodu, okaże się, że kraje najbogatsze, że klasa średnia, która jest najbardziej rozwinięta właśnie w krajach zachodnich, emituje najwięcej dwutlenku węgla. I te argumenty pokazują, że nie można łatwo stwierdzić, że skoro emisja w krajach rozwijających się jest wysoka, to kraje rozwinięte nie powinny robić nic na rzecz ochrony klimatu. To właśnie na krajach zachodnich, wysoko uprzemysłowionych, bogatych leży największa odpowiedzialność za to, żeby polityka klimatyczna była odpowiedzialna i efektywna. Żeby była odpowiedzialna, musi uwzględniać pewną kompensację wysiłku na rzecz polityki klimatycznej dla tych krajów na dorobku, dla których polityka klimatyczna jest wielkim wysiłkiem i hamuje ich rozwój gospodarczy. Żeby ta polityka była skuteczna, musi mieć charakter globalny. I tutaj pojawia się ciekawy pomysł zasuflowany przez Polaków i Szwedów, który zakłada stworzenie podatku od produktów emitujących dwutlenek węgla. Do specjalistów należy rozstrzygnięcie, czy da się łatwo wyliczać, ile emisji dwutlenku węgla kosztuje wytworzenie danego produktu, ale pewne jest, że takie rozwiązanie na skalę globalną być może przyczyni się do tego, że będziemy sprawiedliwie wyceniać emisję dwutlenku węgla i kraje, które rozwinęły się już dawno, które wyeksportowały emisje do krajów rozwijających się, nie będą mogły tutaj przekonywać, że przecież one wcale tak dużo nie emitują. Sprawiedliwa, racjonalna polityka klimatyczna wymaga patrzenia na szerszy kontekst i nie tylko na jedną liczbę.